Więc Mateusz z tej strony, ja Gapiejda i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem już z choroby, z choroby trochę wyszedłem i dzisiaj będziemy grali normalnie. Ale wiecie, naprawdę nie chcę powtarzać tego podejścia, żeby tylko się nie trafili tacy, wiecie, typowi jakby debile, którzy po prostu będą, no, robić się za debili. Znaczy podawać się za debili, że wiecie, wiecie o co chodzi. Że na przykład robię takiego trzyczęściowego taska i tak. No, tutaj walnę, że ciało w C F. Fio, fiolet z tamtą biegu i fioletowe taski. Ja, ja głosuję na fioletowego, ja wiem swoje. A ludzie wiedzą, że to gens. A więc moimi podejrzeniami to jest to już nie będzie. To, to pewnie będzie wygrana. I chwila prawdy. Ech, nie dowiemy się. Nie dowiemy. Dobra, ja spierdzielam. Jedno, jeden impostor został, czyli biały był. Znaczy <clears throat> fiolet był na pewno. Teraz pójdę tutaj. Nie, to, to, to jest ten. Dobra, nie, to jest... What the fuck? Czemu oni tego nie robią?